Witajcie na naszej chacie na Bali.
We don't go the same places that we used to go. We don't ride the same. We don't ride the same. We don't know the same.
Ogólnie tutaj nie jest tak tanio jak w Tajlandii, ale jeśli chodzi na przykład o masaże, to jeżeli chciałbym na przykład w Poznaniu pójść na taki masaż dwugodzinny powiedzmy, bo taki pakiecik sobie raz wzięliśmy z Danusią, to trzeba byłoby zapłacić 2,5 paki. Za 2,5 paki tutaj i tak samo zresztą w Tajlandii i moglibyśmy sobie leżeć przez 10 godzin i być masowanym przez 10 godzin. <laughs> Miałbym masaż. No. Parę dni spędziliśmy na południu, tam sobie zwiedziliśmy, co trzeba było. Następnie środek wyspy, parę dni spędziliśmy na Ubud. Sobie zobaczyliśmy wszystko, co tam było. To była środkowa część wyspy. Teraz lecimy na wschód, gdzie naszym głównym celem będzie świątynia Lempuyang. Chyba dobrze to mówię. Do której prowadzi 2000 schodów. Tak więc musimy tam pojechać w tamtą stronę, bo tam jest jakieś 1,5 godziny drogi. I co? Tam się prześpimy. Będziemy musieli wstać jak najwcześniej, może o 5 nawet. Tak, żeby o 6 tam zacząć wchodzić, żeby nie umrzeć z gorąca i żeby nie umrzeć z nadmiaru turystów. No, to jedziemy. Andzia, chcesz coś dodać?
Nie wiem.
Dobrze.
A, że z niej jest widok na wulkan.
O. No tutaj drogi to normalnie na poziomie europejskim. I generalnie otoczenie się tak tutaj zmienia, że to się w pale nie mieści. Na Ubudzie już było spoko, a teraz zaczyna być bardzo, bardzo spoko. Zalesiane góry, piękne drzewa, palmy, kwiatuszki. Rewelacja. No i dwa pasy. No ale mimo, że wszędzie już zielono i ładniutko, to tutaj na tym pasie oddzielającym drogi, nie wiem, jak to się nazywa w sumie, buchta śmieci. No i rzeczywiście w okolicach Ubud <clears throat> takiej plaży nie doświadczycie na pewno. Także nie ma co na to liczyć w ogóle, bo tam są same czarne, brzydkie i zaśmiecone. Ale przynajmniej z tego, co wiedzieliśmy, jak tak jechaliśmy obok tych plaż, bo nawet na nie nie wchodziliśmy, jak gdzieś tam jakąś widzieliśmy. Do jednej chcieliśmy dojechać, to był to jakiś pseudoport i no nie było za ciekawie. Ale po drodze do tej świątyni właśnie Lempuyang wstępujemy tutaj.
I wygląda to naprawdę zacnie. Także znowu się przypomnę, znaczy znowu powiem to, co powiedziałem wcześniej, we wcześniejszych odcinkach, w sumie nawet nie wiem, bo przecież kręcę sobie to tak o, że jeżeli ktoś wam mówi, że na Bali są tylko czarne piachy czy coś, to niech nie gada wam głupot, no bo widać, że tu jest piaseczek i to nawet taki naprawdę zacny. I taka plaża naprawdę ustronna, także zajebiście. Nazwa tej plaży jest dosyć ciężka do odgadnięcia, bo są trzy znaczniki tych plaż. I pierwszy to jest Bias Tugel Beach, druga to jest White Sand Beach i trzecia to jest Secret Beach. Więc nie mam pojęcia, jak się nazywa ta plaża. No i wiadomo, z tym mają ewidentny problem. Nawet robili ze mną jakąś sondę, nawet zdarzyło mi się tutaj zrobić wywiad właśnie odnośnie zaśmiecenia Bali. No, coś tam próbowałem powiedzieć, wiadomo, bo nie wszystko mogłem skumać, co do mnie mówią po angielsku. W szczególności, że to jest taki angielski trochę na wyższym poziomie, bo takie to nazewnictwo ciężkie bywało. No ale już walić to nazewnictwo, walić te śmieci, one tutaj są z boku, nawet niewidoczne w sumie. A trzeba się cieszyć teraz tym, co fajne. Generalnie w życiu tak jest, że należy się starać, bo to oczywiście nie zawsze jest łatwo. Mi też tutaj było, tutaj w szczególności właśnie bywało ciężko, w szczególności na początku, gdzie jechaliśmy naprawdę po chamskich tych rejonach Bali, gdzie było naprawdę, wyglądało to bardzo, bardzo chujowo. I mówię, gdzie to Bali? Ale nie wyrażałem jeszcze takiej końcowej opinii, jak sam zresztą mówiłem, że poczekamy, zobaczymy, bo przecież nie można inaczej, po takiej małej ilości danych wysnuwać takiej ogólnej opinii. Pamiętajmy, że to możemy wykorzystywać nawet w życiu codziennym, kiedy na przykład ktoś o kimś mówi, nie wiem, że ten jest jakiś bamber czy cokolwiek, to najpierw trzeba zbadać, czy mamy wystarczająco dużo danych, dlaczego on to zrobił, może miał ku temu jakiś powód i tak dalej. Także naprawdę trzeba szeroko patrzeć na świat, na ludzi, na miejsca, na wszystko. Takie moje filozoficzne domniemania. Tu idzie gościu, całkiem zaradny chłopak. Na głowie ma, nie wiem, wygląda to na 500 kilo. <laughs> Ale trajkotę tym jęzorem, trajkoczę tym jęzorem, że sam nie do końca wiem, co chcę powiedzieć. No ale sobie pierdolę, potem potnę i jakoś to będzie wyglądało. Zobaczcie, pięknie jest. I kolejny przykład. Stoję w korku, wkurwiam się nie wiadomo jak, że ja pierdzielę dalej, szybciej trąbię, złożę się i tak dalej. A można to zamienić, to całe myślenie. Włączyć sobie na przykład audiobooka, odpalić jakąś tam książkę, czy cokolwiek chcecie. Na YouTubie kanał na przykład Borysa Wywiad <laughs> albo coś takiego. I powiedzieć sobie, wykorzystać sobie ten korek do tego, że spoko, postoję sobie, a przy okazji i wykorzystam ten korek do tego, żeby posłuchać sobie właśnie książeczki, czy jakiejś tam wypowiedzi kogoś, czy cokolwiek. Zawsze trzeba znaleźć tą dobrą stronę. Zobaczcie, co Danusia znalazła.
Znalazłam.
Kokosa.
Potrzebujemy tylko maczugi, żeby to rozwalić.
Kokosa na plaży. Ale najprawdopodobniej to jest ten, w którym jest mleko.
Tak, bo to już jest
To jest najlepsze. Nawet go nigdy jeszcze nigdzie kupić nie mogliśmy. Zawsze tylko zwykłego, wodnego. A tutaj najprawdopodobniej jest normalnie już mleczko.
mleczko.
Będziemy musieli go rozłupać. Jak? Witajcie na naszej chacie na Bali. Oczywiście to żart, ale chciałbym wam pokazać tylko... Oczywiście myślę, że każdy z was się domyśla takiej oczywistości, że w momencie, kiedy żyjesz sobie w tropikach, to chatę możesz sobie urządzić w ten właśnie zarąbisty sposób. Zobaczcie.
Wszystko na dworze.
No właśnie. Jesteśmy na dworze. Kuchnia jest na dworze. Salon jest na dworze. Teraz pomyślcie sobie, że sobie tutaj można jeszcze zrobić jakieś takie maty, coś, że rano sobie wstajesz, robisz sobie jogę, oddechy, przychodzi do ciebie nawet kumpel, taki na przykład Raju by sobie przyszedł, Piotra z Copyboxu, pozdro, pozdro dla was. I byśmy sobie zrobili na przykład tarczę, pach, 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 tutaj sobie widoczek, tu jedzonko, drzemka, wieczorem by ktoś przyszedł, znowu byśmy sobie na przykład jiu-jitsu sobie porobili, czy coś takiego, <laughs> no zajebiście. Zobaczcie, jadalnia, wszystko. I tak naprawdę w pomieszczeniach, no co? Chodź pokażemy, Nela, jakie łóżka są. Daj okulary tacie, tak, bo tata nic nie widzi.
Okulary załóż. Tu leżanki jeszcze z widoczkiem. O!
O! I tak naprawdę w pomieszczeniu jest tylko w sumie sypialnia.
Nela, uważaj.
Chodź, Nela.
Mogliśmy tam porządek.
O, i tu łazienka. I łazienka w sumie też, co jest najlepsze, w sumie jest na dworze. Bo tutaj nie ma dachu. Tutaj jest tylko taka kratka. Ale tak w ogóle to jeszcze dodatkowy taki plusik, że jest w takim miejscu. Możecie chodzić z gołym dupskiem, z gołą flintą i z gołą kuciapką <laughs> i nikt na was nie patrzy, jesteście tutaj sami sobie. No i w Polsce by trzeba było zapłacić, znaczy no w ogóle nie ma takiej opcji, żeby coś takiego w ogóle zaistniało, no z racji na naszą pogodę, wiadomo. Oczywiście mamy o wiele więcej, dużo innych plusów, ale akurat no takiej chaty byśmy sobie nie postawili, a jakbyśmy już postawili, bo powiedzmy ktoś by jakiś multas chciał coś takiego postawić, mimo tego, żeby to funkcjonowało tylko powiedzmy przez 3 miesiące w roku, To byśmy musieli pewnie zapłacić za to, nie wiem ile, za dzień. Pewnie klocka dwa, cholera wie. A tutaj, co prawda zostajemy tylko na jedną noc, ale 400 wystarczyło na to, żebyśmy sobie tutaj siedzieli, co?
To i tak jest nic. To i tak jest nic, nie?
No, patrzę, no, wiadomo, że 400 to jest dużo za noc, ale za coś takiego to jest mega, mega frytki.
W Polsce to byś musiał zapłacić. No tak, ale no nie.
Już nie mówiąc o tym, że zobaczcie, jesteście na przykład dwie parki, to jedna parka tu, druga parka tam, to jest na 4 osoby po stówie i macie noc w takim czymś.
A druga sypialnia
Bierzecie na 10 dni, macie po klocka. <laughs> Każdy płaci 1000 zł i można siedzieć 10 dni w takim miejscu. A to jest tylko chata. U góry są baseny, jakieś pierdoły, nie? No ale oczywiście wszystko ma też swoje złe strony. Wiatraki muszą być cały czas odpalone, bo przecież jest aż za gorąco. No i prócz węży, robali takich różnych, na przykład trzeba uważać na małpy. <laughs> A na przykład na tej kanapie była kupa małpy właśnie. No a małpy to tam małpy jak małpy, nie? Ale jakieś węże, coś. Widzieliśmy jednego czerwonego. Na to trzeba uważać. Także pytanie, czy tropiki i trochę niebezpieczeństwa, czy jednak tak jak u nas, trochę zimy, trochę lata, trochę jesień, trochę wiosna, ale jednak bezpiecznie. A ja wybieram opcję jednak tropików.
A tu mamy taki salon, tam kuchnia, jadalnia. A tu mamy widok. Otwieraj kokosa. Kręci się?
Kurde, coś tu się nie kręci. Uwaga. Jak to otworzyć, dziada? Tak, to nie.
A teraz go otworzę.
Oj. Mleczka nie piliśmy jeszcze, nie?
Nie.
Takiego prosto z tego.
Czekaj, to jest czyste?
No.
O, to jest...
Wow.
O, o, o.
<laughs>
O, o. Ej, to jest woda taka. Trochę śmierdzi.
Kokos, <laughs> który wypłynął z morza. Niedobre?
Jak płyn do naczyń. Proszę. Na zdrowie. Zgnity pewnie.
Ale i śmierdzi.
No, niedobry.
Nie, nie pijemy. Nie to.
Zostawimy dla małp. Niech sobie przyjdą.
A tutaj własny ogródek. Jakieś warzywka, owocki.
Dobrze, <laughs> dobrze w ryj byłoby mieć taką agroturystykę swoją, co? Agroturystykę na kozaku. No więc to miejsce ma wszystko to, czego oczekiwałbym od miejsca, w którym chciałbym mieć swoją agroturystykę. Jest położone na wzgórzu z widokiem na ocean. I nie tylko na ocean, bo jeszcze tutaj na góry i pobliskie wyspy, które są tam. Domki są po prostu, no sami widzieliście, rewelacja, rewelacja, tak zajebiście położone, że to się w głowie nie mieści. Jest sobie basenik, ale tego baseniku nawet bym nie potrzebował. Jest miejsce, gdzie są zasiane jakieś ziółka, jakieś owocki, warzywka, także swoje jedzonko by było, także turbo dobrze. W pobliżu nawet jest staw, który można byłoby zarybić, ale ten staw też nie jest jakoś wielce konieczny. Dlaczego nie jest konieczny? Bo 150 metrów dalej <clears throat> jest plaża, na którą zaraz zamierzam się przejść z moją rodzinką i zobaczyć, jak to wygląda. Także co, mamy wzgórze, mamy domki pięknie położone, z widokiem na morze, na ocean. Do plaży mamy 130 metrów dokładnie, <laughs> więc po prostu schodzimy sobie w dół i jest ocean. Jedzonko z widokiem też na ten ocean. A tutaj, tu jest akurat sala do jogi. <laughs> Też jest całkiem zacna. Tu sobie ktoś ćwiczy indywidualnie z pewną panią. Myślę, że nie jeden z was by z tą panią też chciał poćwiczyć jogę akurat. No ale dobra. No w moim wypadku oczywiście ta sala musiałaby mieć jeszcze maty, worki dookoła. I by w sumie to wystarczyło. I zobacz. I teraz w takim klimacie sobie można byłoby trenować. Nie przyjechalibyście do Boryska? Do takiego miejsca? Wszystko, no, jest idealne, to jest idealne. Zapisuję to miejsce i powiem wam szczerze, że po jakiejś walce nie wiem, czy nie zrobię pierwszy raz tak, że zarezerwuję sobie tutaj pobyt na, nie wiem, 10 dni na przykład i będę siedział tylko tu. O 7:30 rano w ogóle już w cenie masz jogę, zajęcia, więc możesz wstać sobie zrobić ćwiczonka. W cenie też masz to śniadanie przepyszne, które już wam pokazuję. Także no mega.
Jestem tak pod głębokim wrażeniem tutaj tego miejsca całego, że aż nie wiem, co mam powiedzieć. No generalnie tak muszę żyć, nie? Po skończonej karierze, właśnie jak są częste pytania, co chcę robić, to właśnie <laughs> chcę mieć coś takiego. Ale no mniejszego, razy 20 nawet, ale właśnie w tym miejscu położone. 4 domki mi wystarczą, ta jedna sala mi wystarczy do ćwiczeń, ale musi być takie wzgórze, takie położenie z morzem, jeziorem, dobra, nawet jezioro niech będzie i będzie ok. Bo do czegoś takiego by trzeba było być multimilionerem. A do tego, co ja chcę, muszę być tylko milionerem. <laughs> Czy się uda, zobaczymy. Wstaję rano i widzę takie zestawy owoców plus niekończące się zestawy innych rzeczy. To chciałbym mieć 3 żołądki. Oj, ciekawa fura. Takich samochodów ogólnie to jest w buchty do wynajęcia. No my nie mogliśmy tego zrobić z racji na tego mojego skrzata, ale ogólnie jakbyście kiedyś byli, no to naprawdę <laughs> jest kozak. A, no i ze względu również na to. Nie wyobrażam sobie operować skrzynią biegów lewą ręką. Jak również lewą ręką nie wyobrażam sobie operować inną skrzynią biegów. No i jest plaża. Ale nie jest wcale taka idealna. Także jednak czysto perfekcyjnie nie jest. Ale oczywiście liczyłaby mi i taka, nie marudziłbym. Jeżeli chcecie odwiedzić Boryska w przyszłej agroturystyce tego typu, to zostawiajcie łapę w górę.